Your visit has been distressing to me, Fabray.
Szkoda, że już państwo wyjeżdżają, panno Fabray.
Or may I call you Madeline?
Czy mogę mówić Madeline?
Yes, it has been a short visit. And I'm not sure that we know each other well enough to yet.
Krótko się znamy i nie sądzę, że czas mówić sobie po imieniu.
Perhaps we should get to know each other better.
Więc trzeba poznać się lepiej.
Morning.
Good morning.
Dzień dobry.
Well, you two seem to be enjoying yourselves.
Chyba się polubiliście.
It was a wonderful ride.
Przejażdżka była wspaniała.
Well, it's a pity we have.
Szkoda, że już wyjeżdżamy.
You see, my dear, opinion of the majority.
Widzi pani? To zdanie większości.
And the majority rule.
A większość ma rację?
Well, a well-brought-up young lady is
Dobrze wychowana panna uznaje rację ojca.
that right, Nicholas?
Alas, I am ruled by my business appointments in Charleston.
Nieprawdaż? Ja muszę uznać władzę obowiązków, ale pańska gościnność była niezrównana.
Just your hospitality has been beyond compare, and we are most grateful.
Dziękujemy panu.
I promised Mom Sally I would supervise her bagage.
Pomogę Sally przypilnować pakowania.
She is afraid.
Obawia się, że Villefranche może o czymś zapomnieć.
His injury has made him forget how to load a carriage.
Shall I help, Papa?
Ja to zrobię.
Enjoy your breakfast, my
To potrwa chwilkę.
Father is very indulgent.
Ojciec lubi swoich niewolników.
Mom Sally is our prisoner, and my father is kind to everyone, including
Sally jest wolna, a ojciec jest miły dla wszystkich.
Oh, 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 yes, I, I apologize.
Proszę wybaczyć, przepraszam.
Don't distress yourself, Nancy. I have to change anyway.
Nie martw się, Nancy, i tak chcę się przebrać.
If you'll excuse me.
Pozwoli pan? Oczywiście.
Ever happens again.
Jeszcze raz i będą baty.
Whip.
My name is Bent.
Nazywam się Bent.
Cadet Bent.
Kadet Bent.
I, sirs, am your drill master.
Jestem waszym instruktorem musztry.
Elkanah Bent, sirs, of the great and sovereign state of Georgia.
Elkanah Bent, panowie, z wolnego stanu Georgia.
And you, sir, are from Ohio.
Pochodzicie z Ohio?
Yes, sir.
Tak jest.
I can't hear you, sir.
Nie słyszę.
Yes, sir.
Tak jest.
To most of us from the southern states, the word Ohio means one thing.
Południowcom Ohio kojarzy się z jednym.
Oberlin College, where white and black students defy convention by studying together as equals.
Oberlin College, gdzie pozwolono uczyć się wspólnie białym i czarnym.
You consider yourself to equal to a nigger?
Uważacie się za równego czarnym?
Sir!
No, sir.
Nie.
I mean, yes, sir.
To znaczy tak jest.
What is your comment on that, sir?
Jak to skomentujecie?
Or do you have one?
Jeśli w ogóle?
No, don't.
Nie.
You will reply, no, I don't, sir!
Odpowiadajcie nie, ser.
No, I don't, sir.
Nie, ser.
Thank you, sir.
Dziękuję.
I know how difficult that must have been, sir.
Wiem, że to trudne.
Because you gentlemen from South Carolina consider yourself superior to the gentlemen from Georgia, do you not, sir?
Bo panowie z południowej Karoliny uważają się za lepszych od tych z Georgii, prawda?
No, we don't, sir.
Nieprawda, ser.
Good, sir!
To dobrze.
I'm pleased you agree with me.
Bardzo mnie to cieszy. Choć jestem zaskoczony.
Surprised, but pleased nonetheless. And you, sir,
A wy?
how do you feel about the South compared with your section of the country, sir?
Jak widzicie swój region w porównaniu z południem?
The East, I believe.
To wschód?
Which do you think superior, sir?
I kto jest lepszy?
Why, the East, sir.
Wschód, ser.
What did you say?
Co takiego?
I said the East, sir.
Mówię, że wschód, ser.
Nothing but dirt farmers down south.
Południe to brudni farmerzy, ser.
Present company accepted, sir.
Oprócz tych tutaj, ser.
As always.
Oczywiście.
Mister Hazard,
Pan Hazard.
the pot maker from Pennsylvania, you will step forward, sir.
Producent garnków z Pensylwanii. Wystąp.
I shall use you to demonstrate a fundamental principle of marching, sir.
Zademonstrujcie krok marszowy.
And Mister Maine,
Pan Maine, nasza lilia z południowej Karoliny,
our hothouse lily from South Carolina. You seem amused.
jest rozbawiony.
You will step forward too, sir.
Wystąp.
Now, sirs, you will raise these buckets to your sides and keep them at a ninety degree angle to your bodies at all times.
Panowie, podnieście ręce pod kątem prostym.
Now, sirs.
The principle of which I spoke is commonly called the goose step, sirs.
Nazywamy to gęsim krokiem.
On command, you will stand on one leg thus, your right leg, sirs.
Na raz unosicie jedną nogę, na komendę dwa wyrzucacie ją w przód.
On the command front, you will fling the raised leg forward thus, sirs.
Panowie, zaczynamy.
Now, sirs, begin. Stand.
Uwaga.
And down, front, down, front, down, front, down, front, down.
Raz, dwa, raz, dwa.
Continue, sirs.
Dalej.
Front, down, front, down, front, down, front, down, front, down, front, down. Not one drop of water is to be spilled, sirs.
Nie urońcie ani kropli wody.
Not one.
Prędzej.
Keep your arm up, sir. And front, down, front, down, front, down, front, down, front, down. Arms up, mate.
Ręce wyżej.
Down, front, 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 down. Arms up, sirs.
Żwawiej.
Sirs, front, down, front, down, front, down. Get your legs out, sirs.
Nogi wyżej.
Down, keep your arms up, sirs. Front, down, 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 up, main, up, sirs.
Dalej, Main.
Down, front, down, front, down, front, down, hands up, sirs. Front, down, front, down, front, down, front, down. Yes, sirs, up, sirs, front, and continue, sirs. Front, down, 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 front, down. Let's see ninety degrees, sir. Front, down, front, down, up, sir, up, sir, front, down, front, down, front, down.
Trzymać kąt. Wyżej.
No slacking off, sir.
Nie obijać się.
Front, down, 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 front, down. Get your arm up, sir. Front, down, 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 up, sir, front, down, front, down, up, down, up, sir. There we are.
Na miejsce.
Up on your feet, Mister Main.
Wstawaj, Main.
You have not yet mastered the principle.
Jeszcze się nie nauczyłeś.
Cadet Bent.
Kadecie Bent?
These two men have been drilled sufficiently.
Już dość ćwiczyli.
You will return them to rank, sir, and dismiss the squad.
Niech wracają do szeregu. Koniec zajęć.
Yes, sir.
Tak jest.
Fall in, sirs.
Do szeregu.
Squad!
Rozejść się.
Dismiss!
Good for you boys.
Brawo.
You stood up to him. Called his bluff.
Postawiliście się, podjęliście jego grę.
Call that a bluff?
To była gra?
By the way, Hazard, we haven't really met.
A tak przy okazji mam na imię George.
My name is George.
So's mine. That makes three of us.
Ja też.
I'm George McClellan.
To jest nas trzech, George McClellan.
And I'm George Pickett from Virginia.
Jestem George Pickett z Virginii.
So am I.
Ja też jestem z Virginii.
Virginia, that is. Tom Jackson.
Tom Jackson.
Are you all right, Mister Maine?
W porządku, panie Main?
Fine, Tom. The name's Art.
Tak. I mów mi Orry.
That cadet Bent.
Ten kadet Bent to kawał świni.
Petched, I think. Thank God for that upperclassman, whoever he was.
Dzięki Bogu za tego z wyższego roku, kimkolwiek jest.
Well, his name is Ulysses, but uh, they call him Sam.
Ma na imię Ulysses, ale mówią mu Sam, Sam Grant. Charleston, Karolina Południowa, tydzień później.
The mail, sir. One for you and one for Miss Madeline.
Są listy do pana i do panienki.
I have something for you, child.
Mam coś dla ciebie, kochanie.
Sally, why didn't you tell me there was a letter for me this morning?
Dlaczego rano nic nie powiedziałaś?
Because I only just arrived.
Bo dopiero przyszedł.
Now, who or what could be so important?
Co, czy może kto jest taki ważny?
Oh, oh, he says he always thinks about me and that he can't wait to see me again.
Pisze, że wciąż o mnie myśli i oczekuje kolejnego spotkania.
Even though the training at the academy is sometimes
Choć zajęcia w akademii bywają wyczerpujące.
merciless. The thought that,
To myśl o tym,
thought that I'll be here when he gets home helps him.
że będę tu, gdy wróci, dodaje mu sił.
He says a whole lot for such a short acquaintance.
Sporo jak na tak krótką znajomość.
What else he got to say?
Co jeszcze pisze?
You mighty taken with that Mister Maine, aren't you?
Podoba ci się ten pan Maine.
Madeline, dear, may I speak with you?
Mogę wejść? Tak, papo.
Yes, Papa.
Justin Lamotte has written to say here in Charleston on business the first of the month.
Justin Lamotte będzie w mieście pierwszego przyszłego miesiąca. Pyta, czy może nas odwiedzić.
He asks permission to call on us.
Well, that's fine. I'll have something special prepared for dinner that night.
Oczywiście. Dominik przygotuje specjalną kolację.
Ah. I hope you will be as pleased to see Justin as I will.
Mam nadzieję, że cieszysz się jak ja.
Of course, Papa.
Tak.
He's your friend.
To twój przyjaciel.
Mister Fisk, sir.
Panie Fisk,
You hold your saber like a hoe, sir.
trzymasz szablę jak motykę
You parry as though you were scaring the crows.
i machasz nią, jakbyś straszył wrony.
Now, you are nothing more than a miserable bill of farmer.
Jesteś niezdarnym chłopem, a mam z ciebie zrobić żołnierza.
Now, I'm supposed to make a soldier out of you. On guard.
Na pozycję.
Set yourself down. Bend your elbow.
Ugiąć kolana i łokieć.
Straighten your knee.
Niżej.
I said bend your elbow, sir.
Zegnij łokieć.
Your head, Mister Fisk. Paris, Sigon.
Głowa wyżej.
Point. Paris, Sigon.
Trzymaj gardę.
Sigon. Point. Paris, Sigon.
Markuj. Paruj.